Kochani, dziękuję. Dziękuję za ten zaszczyt, bo to jest zaszczyt. To są ostatnie wystąpienia przyszłego prezydenta i to, że zostałem tutaj zaproszony, żeby parę słów do was powiedzieć. No proszę państwa, dreszcze po plecach przechodzą. I co by nie rzec w takich sytuacjach, to wydaje mi się, że właśnie nasz hetman pod Kircholmem, stojąc koło husarii, widział coś podobnego jak ja teraz. Otóż jeden z chorążych przyszedł, hetmanie, nie da się wroga policzyć. A on mówi, spoko, policzym po bitwie. A bitwę o Polskę mamy w niedzielę. Zwyciężymy! Zwyciężymy! Otóż muszę państwu przyznać się do tego, że mnie czasami też emocje biorą. To, to jest zrozumiałe, ale to, że Niemcy naszym dzieciom piszą książki do historii? Nie będzie Niemiec pluł nam w twarz, ni dzieci nam Germanił. Proszę państwa, to jest hańba. To jest po prostu hańba. Polskie państwo traci swoją tożsamość, traci swoje znaczenie europejskie. Jeżeli w niedzielę nie pójdziemy do wyborów, stracimy naszą ojczyznę, ojczyznę naszych ojców. Powiem wam więcej, mamy tysiąc lat. Karol o tym mówił. I Niemcy nam mówią, że my jesteśmy młodą demokracją? Im się w tych głowach wszystko poprzewracało, czy jak? Z tego dobrobytu? Proszę państwa, pierwszą konstytucję demokratyczną w Europie napisali Polacy. Chcę wam powiedzieć, że Polki uzyskały prawa wyborcze jako pierwsze w Europie. A wszystko to zrobili Polacy. Mimo że nasi sąsiedzi nazywali nas bękartami Europy, mimo że napadali nas w dwudziestym roku ze wszystkich stron, mimo tego, że wtedy historia się powtarzała, Niemcy rozkręcali tory, żeby do Polski pomoc nie dojechała, Niemcy strajkowali w porcie w Gdańsku, Niemcy, proszę państwa, czekali na czerwonych ze wschodu. I to samo się teraz dzieje.
Pytanie brzmi, pytanie brzmi, dlaczego oni wszyscy tak się na Polskę zaparli? Dlaczego? Pytam się, takim bardzo przeszkadzamy. Ano dlatego, proszę Państwa, że chcemy być Polakami. A dlatego, że jesteśmy zdolnym i czystym narodem. Dlatego, że Polki zajmują pierwsze miejsce w rankingach rozwoju jakiegokolwiek w Europie. Najwięcej menadżerów płci żeńskiej jest pochodzenia polskiego. Brawo nasze panie! I muszę w tym momencie wspomnieć jednego z polityków Platformy Obywatelskiej, który w Niemczech, o dziwo, powiedział, że Polska jest brzydką panną na wydaniu. Ludzie, orła nie pokona. Nie pokona. Nie pokona. Nie pokona, bo przez tysiąc lat już parę razy próbowali i zawsze mało zębów im w ustach zostało. Proszę Państwa, powiem tak. Po tym, co powiedział tenże minister świętej pamięci już dzisiaj, muszę powiedzieć, drogie panie, że Polska i panowie, Polska to nie jest żadna brzydka dama, żadna brzydka na wydaniu kobieta. Polska jest piękną damą, piękną, wykształconą, czystą, damą elokwentną, która po prostu porywa Europę. I jeżeli myślicie, że te wybory są jedynie o to, żeby Karol został prezydentem, to jesteście w błędzie. Tu idzie o więcej. My walczymy o Europę dzisiaj, o normalność w Europie, bo Europa, przepraszam, bo Europa, machałem i <laughs> myślałem, że Tusk stoi. <laughs> Proszę Państwa, i tak sobie myślę, że w niedzielę, proszę Państwa, historia Rzeczypospolitej zatacza krąg. Znowu od nas najwięcej zależy. To my żeśmy zwalili mur berliński. To my, Polacy, zrobiliśmy. Dzisiaj dopisują się wszyscy, a z Niemcami na czele. Okazuje się, że oni sami sobie zwalili. Więc proszę Państwa, powiem tak. Nie tylko dla mnie jest Polska ważna, a tak naprawdę nie za bardzo my mamy aspiracje wielkie, bowiem my tylko chcemy i wyłącznie państwa polskiego, złotego polskiego, wojska, polskiego, policji, polskiej, rządu i premiera polskiego, i prezydenta polskiego. Karol Nawrocki. Karol Nawrocki, prezydentem Polski. Pra-